Siemaneczko ludziska, z strony wasz host, Max nie umie grać, w kolejnej epoce w Tower Full of Cats. Zaczynamy od kociej przyszłości. Więc e, czy jest coś wyżej? Nie, jest tylko nasz OK. Cieszę się, że tu dotarłeś, wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. E, czy mógłbyś mi pomóc ustawić rakietę na zewnątrz tego namiotu, żebyśmy mogli zbadać kosmos? Myślisz, że tam jest życie? O proszę, wystarczyło. Oczywiście kot satelita. To też jest w sumie kocio satelita. Kot w satelicie, kot sami w satelicie. Oczywiście są jakieś rzeczy. Kot w oknie, kot w, y, kocio kosmos. Kocio kosmos będzie zaraz. Dołożony. X. Tak, tak, szukamy koty teraz w y, podejrzewanej przyszłości. Czemu? A y, to jest nawiązanie chyba do tych, y, do tej animacji takiej starej. To. Bo nikt normalnie taki kółeczek by nikt nie robił. Okej, no to w sumie musimy tylko... No trudno przewidzieć przyszłość, no dlatego od tego jest futurologia. Więc... Yy... Science. Przyszłość może być różna, bardzo niestety. Trudno powiedzieć. Piszcie swoje przemyślenia na temat przyszłości, jeżeli macie jakieś fajne pomysły. Bo ja uważam, że są aż dwie drogi. Jest oczywiście pozytywna i negatywna. Dobrze. Oczywiście e, pozytywna e, historia, no to, że uporamy się wszystkimi problemami i polecimy wszyscy w kosmos, nie? Odkrywać światy. A negatywna, że wszyscy się pozabijamy nawzajem. Niestety. To są filary, filary współczesności. Mam dwanaście kotów, sześć ukrytych, okej. To muszę coś poklikać pewnie. Nie ma kota w lodówce? Jest, ale jest kocio mechanik. Też może być. Kocio kosmiczny mechanik. O, ha, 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 ukrył się. Widziałem tego, widziałem cię, kitku, widziałem.
Okej. Zobaczymy co dalej. Kitki są. Tu, e, okej. No to to mamy co? Sześć, jeszcze, jeszcze dalej sześć kotów. Eee, a co on tu w ogóle ma w tym namiocie? A że puzzle? Okej. Okay. <laughs> Raczej nie sądzę. O bogowie. Nie. O, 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 o. Ciężka dłuba. Hmm. Pasuje tutaj, dobra. To, to skręcimy mu ten, ten kiepski statek. O, to jest tu. O. Wiedziałem, że ta klapa będzie tutaj, to tu. To jest dół. To jest tu. I tu. Chyba coś mi brakuje. A nie, nie. Je, i, dobra, jest tu pokazane. Hmm, a tu mają... Aha, to to jest tu. Okej. Dobra, jest dobrze. Thrustery mają być w tym miejscu. Ja. Teraz to bardziej pasuje. I teraz dopiero pokrywy. Okej. Te mniejsze, nie? Tu mają być te większe, tak. A mniejsze mają być z tyłu. Tylko oczywiście pomyliłem, nie ten. To, to, to jest tak i to jest tak. Aha, ale to jest na odwrót. <laughs> Starships. Chyba Star Chips. Stary chips. Tak. Chodziło mi o stary chips. Pasmo. Albo bo, bo chodziło o awesome. E, dziękuję bardzo. Weź tę kartę i wyprowadź tu Fino. Tylko on może pilotować tę rakietę. Wycina sobie drzemkę w swojej kabinie. Okej, level piąty, access, karta dostępu. Wraz specjalizowane kabiny, bardzo pilota. Okej, mamy złożony jego statek. Tu jest jeszcze... Tu jest, tu jest jeszcze kot oczywiście, nie?
Hmm. Ciekawe, gdzie jest Filo, ale na razie porobimy sobie koty, potem poszukamy Filo, nie? Co za, ko ko to za kocio planety? Wiedziałem, że będzie kom- <laughs> Wiedziałem, że będzie kot w kompie. Dlatego e, zawsze e, starajcie się e, obudowę zakręcić, e, bo widzicie, kot, kot będzie poczuje, że będzie chciał ciepełko i będzie sobie do twojego kompa i będzie sobie tam siedział. A ty byś miał wszystko w sierści. Twojego kompa. <clears throat> Kocie w śmieciach. A tu jest Filo. Cześć. Czy to już czas? It's, it's time already. Jak miło jest spać wygodnie, prawda, Ziew? Jestem gotowy na kolejną przygodę w poszukiwaniu planet. Miło jest odkrywać świat i poznawać nowych ludzi. Jeszcze lepiej, mój brzuch jest pełen przekąsek i innego pysznego jedzenia. Pogłasz mnie teraz i możemy iść. Co? Tu masz jakieś śpiące koty. Klikam ci wszystkie śpiące koty. Jeszcze jest stara zębatka oczywiście. A wiedziałem, że coś tu będzie. No, każdy wie, że coś tu będzie. Trzeba ten oczyścić ten pokój z kotów. Eee, co by tu jeszcze zrobić? Znaleźć kota. Okej, jeden kot jeszcze jest gdzieś. To też jest kot. Tu jest kot. Okej, mamy cozy room. To wiemy o tym, że tu jest wejście do jego pokoju. Jeszcze po drodze oczywiście jak będziemy wychodzić, dalej będziemy szukać kotów. Kot na obrazku. Rękawiczka mi przeszkadza. Widziałem, widziałem, że koty będą rozwalać kosz na śmieci. A tu jest ten, tu jest to. Wiedziałem, że tam będzie ukryty kot. Hmm. Tak, boję się, żeby nie ufać temu systemowi. E... Będzie Houston, na, mamy problem, a, a Houston odpowiada miau, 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 miau. Kolonizacja. Najgorsze to może być, jak postanowiłem, oczywiście psiknę sobie.
Okej. I teraz co? Udało się, dziękuję bardzo, yy, bardzo za pomoc. Powinniśmy teraz podróżować w kosmos. A, może tu jest ending. <clears throat> Oczywiście sam... <clears throat> Zanim zrobimy oczywiście ending, to oczywiście musimy przelecieć cało... Znaczy przejrzeć całe te miejsce, nie? A nie, tutaj akurat kota nie ma. A każde miejsce z klik... O! To było. Okej. Nie ma tam jakichś kotów? Hmm. Nie, tu już byliśmy. Kosmiczna lodówka. Tu się nie da dostać. Może w któryś z tych jakiś kot jest. Może w którymś z tych dziur. No, no powiem szczerze, że ta miejscówka... O, po prostu kot. cztery na cztery, dobra. Dobra. E, niech będzie. <laughs> Kot z tymi kotami. Ja musiałem to kliknąć, chciałem zobaczyć, co, co się stanie. I tak pewnie wrócimy. Po prostu pewnie ending będzie. Okej. Chyba mi się wydaje, że przeszliśmy koty. Kolejny raz. Jak to w przyszłości koty wyruszą na poszukiwanie planet, na której będą żyć długo i szczęśliwie. Okej. Lecz jeszcze to... Lecz, lecz nie jest to jeszcze za późno, by uczynić naszą planetę idealnym miejscem dla kotów i wszystkich innych gatunków. No proszę, oczywiście, jak zawsze, każde, każda część ma swoje przesłanie. Adaptują, adoptując zwierzę, zyskujesz towarzysza życia i przyjaciela duszy. I uczysz się, że prawdziwa miłość nie zna granic. Ratuj zwierzę, a ono uratuje ciebie. <laughs> Ciekawy ending. Każdy ma kota? Wspaniale.
Dziękujemy za grę. Kotom w prawdziwym życiu. Super. Dlatego polecam. Tak. End? Question mark? Question, question mark? No, we not the end. Jeszcze nie znaleźliśmy oczywiście wszystkich kotów. Więc musimy wrócić ponownie do, do przyszłości. Tu jeszcze sporo kotów jest do odkrycia, ale wiemy o tym, że ending mam już zaliczony. Więc trzeba wszystko jeszcze odkryć do końca, całą przyszłość. I zobaczymy dalej. Tu mamy sześć kotów. I teraz... <laughs> A to jest ten, Roomba. Roomba, Roomba, Roomba czyści i, ko i koty zastanawiają się, co dalej. Bo tu naklikać, bo tu są trzy jakieś tajemnicze koty. Kot w butach. Nie, no tutaj chyba nie ma żadnych kotów. Też żaden program się nie zmienia. A? Papieżysko z kotem. Robot podający zupkę. W końcu jedyny kot, który jest odpowiedzialny za loty kosmiczne. Reszta, reszta kotów woli grzebać w śmieciach. <laughs> Printed. Bogos printed. <laughs> Tu też był kot. Tu jest schemat. Koci grzyb. Byliśmy, nie? Tak, tak, tu było e, e, kajuta Bilo, czy innego kota. Kot niszczyciel światów! Ja wiedziałem, że koty są bezkresne, ale, ale nie spodziewałem się tego. Kot niszczyciel światów. Może w którejś w lampie są? <laughs> Ej, miałem wyczucie. Dobra, teraz trzeba po prostu poszukać. Dwa koty zostały nam jeszcze tutaj. Ładniutko. Give me kitku. Nie, nie ma tutaj ukrytych kotów. Jest, o, jest i oczywiście i mamy Mission Control, dokładnie. Kontrolę misji załatwiono. Tu mam cztery ukryte koty. Każdą dziurę trzeba kliknąć.
Haha, wiedziałem. To czułem, że tu będzie jakiś ukryty kitku. Ale zostaną jeszcze cztery zwykłe koty. Gdzieś są pochowane. Gdzie one mogą być? W, w lodówce to po prostu aż za dobrze by pasowało, nie? O, proszę. Śniadaniowe, więcej było śniadaniowych kotów niż myślałem. Pudełko. Co my tu mamy? O! To jest, to jest kot z <laughs> świata pierwotnego, bo ktoś zrobił time machine. A, i też się jakiś gapi na mnie. Zostały nam dwa ukryte koty i jeden kot zwykły. Heh. To była naklejka. Ja, nie, ja, ja oczywiście nie widziałem. Dobra, trzeba poszukać jeszcze, jeszcze w tym house'ie. Może tutaj jeszcze się znajdą jakieś koty. No, daj mi kota. Trzeba znaleźć jednego ukrytego, jednego zwykłego. Nie ma tu jakiejś podejrzanej, e, podejrzanej szyby do kliknięcia. Może gdzieś tutaj nie przeważyłem czegoś. Okej, mamy dwutysięczny X X. Teraz muszę obejrzeć wszystkie epoki i zobaczyć tak. Współczesność zrobione. Zrobione w pełni. Epoka przemysłowa. Okej. Czy w średniowieczu po prostu jest jeden ukryty kot, którego nie klikłem? Tak. Brighton. Okej, to mamy wszystko. Epoka, epoka, ta starożytność. Wszystko i Egipt wszystko, okej. Chociaż czy nie w średniowieczu był ten kot, który szukał te swoje ukryte koty? Czy on, to, to jest wykonane? Aha. Tak, bo to był ten Castle Siege. Teraz pytanie, co mi jeszcze zostało z kotów? A sobie obejrzymy wszystkie miejsca od samego początku, te ukryte oczywiście.
Kocia jaskinia jest raczej zaliczona. Tu nie było dużo ukrytych miejsc, więc... Eee, egipskie koty, egipskie panie kapitanie, egipskie. Tu zostało mi jeszcze. Jest pięć zwykłych kotów do znalezienia. A lupa jest wykorzystana. A tutaj po prostu prawie nie da rady znaleźć cokolwiek, bo podejrzewam, że mogą być one ukryte gdzieś w, e, na czarnym tle, ale to jest tylko moja teoria. Żeby tutaj znaleźć jakieś kitki. Jeden ukryty nawet jest, proszę. Mówię, jeszcze egipskie koty, panie kapitanie, egipskie koty jeszcze zostały. O. A, regeneruje się już. Tego bym nigdy bym się nie dowiedział, że coś tu jest. Coś takiego mikroskopijnego. O Boże! Tu są koty! One są mikro! One są nano! One są pikokoty! A, faktycznie się regeneruje teraz. No tak, bo w sumie zaliczyliśmy ending gry. Ta piramida jest tak triggerująca. Można, trzeba poszukać takie, takie mikrokoty. Kilka takich mikrokotów znalazłem, ale... Dobra, nie, to, to będziemy sobie pomagać. Ja popróbuję poszukać, ale widzę, że chyba dużo tych kotów zostało mi gdzieś tutaj. O bogowie. No dokładnie, o bogowie. Mikrokitki do znalezienia. Wiedziałem, że jakaś lokacja nie została wyczyszczona, wyklirowana w stu procentach. Ale pytanie teraz... Mi się wydaje, że to tylko w tych pokojach mi chyba zostały. Okej. Tego mi się w życiu nie domyślił, że tam jest kot. Kot w zwojach. Wciąż nie mam tego kota, który jest ukryty też. Czegoś nie naklikałem, ale jak widzi, widzicie, to ja klikam non stop cały czas, cokolwiek, żeby się tylko te coś pokazało. Widzisz, tego kota na przykład w zwoju znalazłem, ale nie wszystkie koty. Kocio krypta. Kryptyczny kot. Okej, dobra, jedziesz. Aha, bo to jest te podziemie. Został mi jeszcze jeden ukryty kot tutaj.
Takie pojedyncze rzeczy to jest prawie nie do znalezienia. Nie, nie, tu naprawdę muszę poczekać na lupę. Bo to mi tak ułatwia, nie? Cholerne koty. Teraz ten ukryty kot. A ukryty kot się szuka po prostu klikając. Cokolwiek, co wydaje ci się... Um, Little off, o. Hmm. Nie, nie. To jest naj... Powiem szczerze, że to była najtrudniejsza lokacja, którą spędziłem na najwięcej czasu ze wszystkich. Więc... Yy... Fur of Tam, Tomb. Tak, robiłem Tomb Raider. Okej, to było to. Tu mamy... Yy... Tu nie ma nic przy Bested. Okej. Biblioteka ma, jest czysta. Tu jest jeszcze kibelek. Tu było troszeczkę więcej, bo tu, tu było korytarz, tawerna, potem wchodziło się tutaj, na sam dół i tutaj. Tu był nasz kot. Yy, były tam, dostaliśmy tą moc zmieniania yy, szczury w koty. Okej. Teraz epoka. A tu mam full. Mi się wydaje, że chyba wszystkie koty znaleźliśmy. Sklepik. Współczesność. Mamy różne aspekty współczesności oczywiście. I raczej mamy chyba wszystko. Ja. A wiemy u góry, że mamy wszystko, no bo tutaj byliśmy tylko, bo tu jest tylko w sumie zasadniczo jeden pokój. Je, je, jest, je, jest po prostu ending. Więc e, dziękuję za oglądanie tej sceny. Zobaczymy się oczywiście w następnych full, w tej całej sadze e, pełen, pełnej kotów, o dokładnie, saga pełna kotów. Więc dziękuję za oglądanie, zobaczymy się w następnym odcineczku. Na dole wszystkie linki w opisie, tę kartę na poprzednie odcineczki, które was zapraszam. Super i lajka zostawcie, jeśli wam się podobało. Cześć, pa, do następnego, pa, było, było kocio, pa.